Bardzo wesołej Wielkanocy i pełno zdrowia, Hokanowcy!
Hej, hej, hej! Wesołych świąt wielkanocnych wszystkim życzę i e, nie jedzcie za dużo czekoladowych jajek ani kiełbasy, natomiast jedzcie dużo sałatki jarzynowej. Frohe Ostern!
Happy Easter!
Cześć wszystkim! Z okazji Świąt Wielkanocnych życzę każdemu, bez wyjątku, smacznego śmigusa dyngusa i mokrego jajka. Yy, chwila. Nie. Smacznego jajka i mokrego śmigusa dyngusa.
Życzę wszystkim szczęśliwych świąt wielkanocnych, czasu spędzonego z rodziną, w miłości, sympatyczności i jakichś tam może prezentów, nie wiem.
Na wstępie przepraszam za mój głos, ale jestem chora. Hej, tutaj Melody, czyli Hokanowcowa Yunjin. Jak wiecie, mamy wiosnę, a co za tym idzie rocznicę naszego kanału fandubbingowego Hokano. Dlatego dziękuję wam, że tyle z nami wytrzymaliście. Ale do tego zbliżają się święta wielkanocne, więc pragnę wam życzyć wszystkiego co najlepsze. Smacznego jajka i mokrego dyngusa. Mam nadzieję, że spotkamy się za rok.
Życzę wszystkim wesołej Wielkanocy oraz dobrej zabawy przy śmigusie dyngusie. Dodatkowo samego zdrowia i żebyście się nie pochorowali.
Nadeszła pora świąteczna, jajka, kurczaki i inne pyszności. Po prostu żyć nie umierać. Odpoczywajcie w te święta wielkanocne oraz wracajcie później z podwojoną energią. Ja mogę wam życzyć tylko wszystkiego najlepszego.
Witajcie, z tej strony Shiber. Jestem voice aktorem do Alhaithama i życzę wam szczęśliwej Wielkanocy, miłego czasu spędzonego z rodziną i wszystkiego najlepsze w tym okresie. No i oczywiście wspaniałego kolejnego roku Hokano z okazji rocznicy. Trzymajcie się.
Skema, z tej strony Loktuma. Trochę mam zatkany nos, więc <laughs> nie zwracajcie na to uwagi. Chciałabym złożyć najlepsze życzenia z okazji Wielkanocy dla serwera Hokano. Bardzo miło się spogląda na tak zgraną i oddaną ekipę, która poświęca swój wolny czas na coś, co kocha, w czym chce się rozwijać. Życzę Wam, aby Wasza dusza włożona w serwer zawsze była przepełniona determinacją, mimo śniegu w kwietniu. Po prostu Polska. <laughs> Wesołego jajka!
Hejka misiaczki, tutaj wasz ulubiony voice actor Wing Wing. E, chciałbym życzyć wam smacznego jajca i to... nie, czekaj, Wielkanoc, tak? Wesołego Wielkanocy. Mam nadzieję, że się nie ochlapiecie w śmigusa, dyngusa, ten. I chcę wam coś zaśpiewać. Ok. Wesołych świąt, radosnych świąt. Życzymy wszystkim wam Hokano, smacznuszkiego jajuszka, mokrutkiego dyngusa, moc uśmiechów, radości, w serduszkach wam radości, wesołego krzyczy Sunbee.
Um, nie wiem, jak ta postać <laughs> wygląda. I know, ale to nie jest w tym momencie, wydaje mi się, istotne. Tak naprawdę mówię to na żywca, więc nie wiem, jak to wyjdzie. A więc! <laughs> Kocham używać tego wyrażenia. Wiemy, że jest pierwsza rocznica serwera Hanako Fandub. A jako osoba, która jest na tym serwerze i w tej całej grupie fandubbingowej pół roku, naprawdę miło, jak już widać ten sukces, który tak naprawdę sama grupa osiąga. W imieniu całego chyba Hanako Fandub chciałabym bardzo Wam podziękować za ten ostatnio spędzony rok, jak i za te wszystkie specjale, w których mogłam wziąć udział. I ogólnie dla całej grupy, że ta rok, już ten dubbing może być z nami i nadal trwa i będzie jeszcze bardziej się rozwijał. Specjalnie dla Was, moi kochani widzowie, zrobię tutaj dubbing Kolumbiny. Nie pamiętam tylko, jak się to trochę robiło. No ale tylko trochę. Więc, <laughs> Więc mam nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej i będziecie nas wspierać w całym tym projekcie. Trzymajcie się! <clears throat> Więc mam nadzieję, że uda nam się, aby grupa przetrwała jeszcze dłużej. No i Majka, nie wal w tego kwiatka. <laughs> Chy- ale chyba to jakoś tak leciało. Nie pamiętam. Kurde. To jest strasznie, to jest strasznie, nie O kurde, ja się powinna sama się bać. Że ja nie pamiętam, samo sobie się. Ale kochani, to jest a tych koszulek jest dość dużo. Muszę jakimś cudem. O, a nie, to jest kolor. <laughs> A, Kolumbina. Już powoli. Mamy to, tak, żeby te koszulki, to można. Dobra, mam. Teraz uwaga,
Cieszy mnie, że to słyszę, Piero.
<coughs> Dobra, to nie wyszło. To jednak nie wyszło. <coughs> Cały zespół fa... Co? <laughs> Specjalnie dla Was, moi kochani, zrobię tutaj mm, dubbing Kolumbin... Kolum... <laughs>
A więc tak, ym, dzień dobry wszystkim. Jak dobrze wiemy, jest to rocznica Hokano, pierwsza. I według mnie ten rok był bardzo jakby przyjemny i, i, i jakby dobrze spędzony według mnie. Dosyć dużo projektów jakby było stworzone przez ten czas.
Chciałabym podziękować wszystkim za ten rok. Dokładnie tak. I mam nadzieję, żeby ta grupa przetrwała jeszcze dłużej. Jeszcze przynajmniej jeden rok, dwa, może lata, nie wiem. A więc, no. Nie umiem zbytnio jakby opowiadać o takich rzeczach czy coś. Ale tak. Jeszcze raz chciałabym podziękować wszystkim za to, że jakby pomagali nam wbijać aktywność naszym partnerom i tak dalej. To właściwie tyle. Myślę, że chyba nawet to już się wypowiedziałam. A więc tak, pozdrawiam wszystkich.
Pewnego słonecznego dnia, trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, pewna kobieta pomyślała: hmm, fajnie by było robić fandubbingi. I wtedy zaproponowała swojej wiernej znajomej wspólne rozpoczęcie branży dubbingowej. I tak właśnie powstało Hokano Fanduby. Dwie znajome zaprosiły kilka osób i czas było zdecydować się na pierwszy dubbing. Padło na jakiś losowy film z My Hero Academii z samymi dziewczynami. No i jednym chłopem, ale to mniejsza. Scenariusz był gotowy, ale film nigdy nie powstał. I tak wszyscy zapomnieli o marzeniach dziewczyn o stworzeniu sławnej grupy fandubbingowej. Aż do czasu, gdy dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego rittai, czyli jedna z dziewczyn, powiedziała o historii innej przyjaciółce, zwanej Musiaczkowa. I wtedy padł pomysł, by to odnowić. Jak pomyślały, tak zrobiły i stworzyły Hokano Fandubbing kropka P L, a rekarnacja Hokano Fanduby. Jako pierwsze osoby zaprosiły osoby im znane, a po stworzeniu przez organizatorki filmu wprowadzającego padła decyzja o pierwszym fandubbingu. Był to teaser Kazuchy. Lecz czy wyjdzie? Czy znowu się zawali? Pierwszy dubbing był mało zorganizowany. Nikt nie wiedział, jak to się skończy. Ale udało się. Wtedy narodziła się nowa era. Era Hokanowców. Oraz czasu braku męskich aktorów głosowych. Ale teraz jest inaczej. Teraz mamy wiele głosów i wiele utalentowanych dusz. Także mamy dobroduszną ekipę organizatorów, która wesprze swoich ludzi. I wszyscy mamy nadzieję, że kolejny rok będzie równie udany.
Yippee.
H O K A N O ma już rok. Cześć, z tej strony Oskar, znany również jako Ajaja, jestem tłumaczem w tej wspaniałej grupie fandubbingowej. Z mojej strony chcę podziękować za ten wspaniały rok, mam nadzieję, że będziemy kontynuowali naszą przygodę przez kolejne lata.
Um, tak. Hokano ma rok! Wszystkiego <laughs> najlepszego dla Hokano.
Jej!